Siema widzowie, dzisiaj się z wami od razu witam z samochodu w Polish Car Driving, a więc zaczynajmy. Dzisiaj sprawdzimy sobie taki mit jeden i zobaczymy, czy to jest prawda, czy fałsz. A mianowicie pojedziemy sobie do Sławna. Zobaczymy, czy będzie taka jedna twarz na skale. Oczywiście wiem, gdzie to się znajduje, więc po prostu tam pojedziemy, jak sobie weźmiemy paczkę i dostarczymy tą paczuszkę. Jedna paczka, no Jezus, na czołówę jedzie, Boże. Prosto na czołówę jechał. Nie wiem, ci co w maluszkach jadą, to chyba nie mają prawa jazdy. Muszę sobie skracać drogę. Boże, i się zablokowałem. No nie mogę ani do przodu, ani do tyłu. Nie, nie wiem. Dobra, bierzemy sobie paczuszkę. Dobrze się nie zresetowałem. Dobra, bierzemy paczuszkę. Cofamy. Akurat trafiło się najgorsze miejsce. Pewnie zejdzie dużo czasu strasznie na tą paczuszkę, żeby ją dostarczyć. Boże, nie na czołówę. Boże, oni jeździć nie umią. Prosto na czołówę jadą ci ludzie. Następny, wszyscy na czołówę. Nie można normalnie sobie pojeździć, bo jak zwykle na czołówę ktoś musi. No niestety. Tak to jest w PCD, czyli Polish Car Driving. No i dobrze ci tak, że się zablokowałeś. Dobrze ci tak, bardzo dobrze. To za to, że mi drogę zajechałeś. Cofałeś prosto we mnie. A widział w lusterku, że wjeżdżam. Ale drift, bo Jezus. Przekraczamy właśnie stówkę na liczniku. Możemy sobie wyłączyć czat, bo nam niepotrzebny. Wyprzedzamy maluszka.
Oczywiście przepisowo. Z prędkością to może niekoniecznie, ale z taką jazdą to przepisowo. Co prawda nie widzę drogi, bo się jeszcze ładuje, co prawda. Nie wiem dlaczego. Powinno się chyba od razu załadować, no ale nie wiem. Prawie żeśmy przywalili w maluszka. 165 na godzinę jadę. Zwolnimy troszkę. Chyba trochę za bardzo żeśmy polecieli. Nie, naprawdę. Że ja nie przyjadę. Na luzie. Na luzie żeśmy przyjechali. Ale ten maluszek to naprawdę chyba chce V-Maxa zrobić. V-Max maluszka to jest chyba 130 czy coś takiego, nie wiem. Nie wiem, nie jestem pewny, to nie mówię. Nie wiem, czy dźwięk... Nie no, słychać chyba dźwięki. No Boże, co on robi? Ciężarówką to nawet się nie ruszył. Polonezem wjeżdża, Boże, oni jeździć nie umią. Prawo jazdy to chyba w chipsach by grali. Normalnie. Teraz to ja nie umiem jeździć, bo wjechałem prosto w znak. Pojechałem sobie bez kierunku. Nie wiem czemu, ale jak nagrywam, to nigdy nie chce się mapa załadować. Nie wiem, co się dzieje. Dobra, skręcamy sobie w lewo na Smardzewo. Zobaczymy przy okazji, czy coś się zmieniło. Pewnie się nic nie zmieniło to kompletnie. Ale z tego, co widzę, to tutaj coś zostało dodane. Nawet ta tekstura została jakaś dodana. Niech zrobią karwiczki, to będzie super. Niech zrobią te karwiczki w końcu kiedyś tam. Kiedyś może zrobią karwiczki. I będzie można takie dostawy robić, że... No, że no. No, dobra, nieważne. Dojeżdżamy prawie do Smardzewa. Patrzcie, jesteśmy już w Smardzewie.
Damy nawet kierunkowskaz, żeby wiedzieć. Skręcamy sobie w lewo. Ale my oczywiście podjedziemy tyłem, żeby nie wysiadać z samochodu. Dobra, tam nic nie ma, z tego co widzę. Dobra, to jedziemy w to miejsce jedno, które chciałam właśnie pojechać i wam pokazać, co tam ogólnie się dzieje. Możecie zadać pytania w komentarzach, może zrobię jakiś odcinek z pytaniami widzów, albo coś takiego. Możecie pisać też... Nie, dobra, nic. Pomyliło mi się. Dobra. Psuje mi się ten golfik. Golfik się psuje. A sobie skrócimy dróżkę. Dojeżdżamy do Bobrowic, jesteśmy w Bobrowicach. Dobra, skręcamy sobie w prawo, nic nie jedzie, możemy jechać. Dobra. No to jedziemy. W przygodę. I zobaczymy, czy to jest prawda, to co widziałem kiedyś na jakichś filmach tam. Dobra, skręcamy. Skręcamy sobie w lewo teraz. Prawie pominęliśmy ten zjazd. Dobra, teraz dwójeczka. Skręcamy sobie w lewo. No i zobaczcie, zobaczymy, czy tutaj coś będzie. Jakaś twarz powinna jakaś być. Na tych kamieniach. Ty, naprawdę coś jest. Włączymy jeszcze sobie ręczny. Dobra, jest. Patrzcie, kto tu jest? Jeżeli odgadniecie w komentarzach, to przypnę wam serduszko. Więc mit potwierdzony. No i dobra, widzowie. Z tą twarzą się dzisiaj żegnamy. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza i subika na tym kanale. Więc to by było na tyle z tego odcinka. Ja się z wami żegnam. Ja wam mówię cześć. Cześć.